Czwarty punkt jest zapoznanie się z inwestycjami drogowymi realizowanymi przez powiat chojnicki. Ja bym prosił pana dyrektora Jacka Marciniaka o wypowiedź.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, Panie Starosto, Szanowni Państwo. Tak jak na poprzednim posiedzeniu komisji przedstawiałem poszczególne inwestycje, które planowane są na bieżący rok. Zaszły może niewielkie zmiany, bo jednak ten sezon rozwija się, praktycznie zaczyna, ale pewne zmiany doszły. I tak na naszej sztandarowej inwestycji to jest przebudowie drogi powiatowej Karsin-Czersk na odcinku Malachin-Mokre, granica powiatu. Od tego czasu no, zwiększyło się, zwiększył się przerób, może nie o zawrotną kwotę, bo trochę ponad sześćset tysięcy i w tej chwili do końca lutego na tej inwestycji przerobione jest sześć milionów czterysta dwadzieścia tysięcy z niewielkim tam haczykiem. I dla przypomnienia jeszcze, że inwestycja ta jest planowana, planowane zakończenie do piętnastego maja, a całkowita wartość umowy to jest osiem milionów dziewięćset trzydzieści trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt trzy złote i trzydzieści groszy. W poprzedniej informacji przedstawiałem, że powiat w terminie do trzynastego lutego złoży wniosek do Ministerstwa Transportu, do Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju o dofinansowanie zadania pod nazwą Przebudowa mostu w miejscowości Stary Młyn wraz z dojazdami na odcinku około półtorej kilometra. W dniu dzisiejszym zmieniło się o tyle, że mogę poinformować, że jest lista inwestycji, które uzyskały dofinansowanie. Na tej liście jest powiat chojnicki. Wnioskowaliśmy o sześćset tysięcy. Na liście mamy zapisane pięćset dwadzieścia osiem tysięcy dwieście. W dniu dzisiejszym planowane jest, tak jak uzyskałem informację w ministerstwie, posiedzenie wspólne Komisji Finansów i Komisji do Współpracy z Samorządami. I na tej komisji ma być, kolokwialnie mówiąc, klepnięta ta lista. Z informacji, które posiadam, prawdopodobnie do tej listy nie ma zastrzeżeń i nie powinno być tam zmian. Czyli możemy liczyć, że to dofinansowanie zostanie utrzymane.
Most tych <coughs> Tczewie też dostał, czy nie? <coughs> Coś co roku <coughs> otrzymywali dotować.
Nie, to Tczew, panie starosto, to był ubiegły rok.
Ja wiem, ale pomyślałem, że co roku będą powielać.
Nie, tam Tczew chyba dostał wtedy właśnie duże dofinansowanie, bo tam o to się rozbijało, że były pewne zastrzeżenia Ministerstwa Finansów co do tamtej inwestycji, ale summa summarum w ubiegłym roku przeszła.
Kolejna zmiana, która do informacji z tamtego, z poprzedniego posiedzenia komisji, tam informowałem Państwa, że do początku marca zostanie ogłoszony przetarg na schetynówki, podając, że to przesunięcie jest spowodowane zwiększeniem zakresów robót na ulicach miejskich w Chojnicach, a szczególnie dotyczyło to ulicy Mickiewicza, gdzie dodatkowo uwzględniono przebudowę skrzyżowań, jak i budowę kanalizacji deszczowej. W tej chwili mogę poinformować, że przetarg jest ogłoszony. Otwarcie ofert jest zaplanowane na dzień trzeciego kwietnia. To by były na dzisiaj te największe inwestycje. Poza tym pragnę poinformować, że z przetargów dotyczących bieżącego utrzymania pozostały nam do ogłoszenia i rozstrzygnięcia dwa przetargi. Jeden to jest na dostawę wraz z wbudowaniem kruszywa zero trzydzieści jeden i pół. Dotyczy to utrzymania dróg gruntowych. Mamy tam zaplanowaną ilość materiału do wbudowania dwa tysiące ton. I drugi przetarg to jest wykonanie oznakowania poziomego na drogach powiatowych. Tak byśmy mieli te przetargi pozałatwiane. Ilości pieniędzy przewidzianych na poszczególnych paragrafach, które przedstawiłem Państwu na poprzedniej komisji, się nie zmieniły, jak i te pozostałe niewielkie wydatki inwestycyjne, to jest tam projekty budowlane, most w Starym Młynie, to dotyczył tu projektu budowlanego, który został zapłacony w miesiącu styczniu, projekt budowlany Gliśno-Lubnia oraz przebudowa i remont chodników to osiemdziesiąt tysięcy na ten rok.
Dobrze, to dziękuję bardzo.
Na pewno będzie pytanie, panie przewodniczący, mogę? No to jest normalne, że będą się pytać, szczególnie z opozycji, chociaż nie wiadomo. Ile pieniędzy zostało po zimie?
Akcji zimy.
Panie dyrektorze, lepiej jak pan nie wie, niech pan nie odpowiada.
Nie, no wolałbym, nie podliczałem szczegółowo, więc, ale to jest nie problem, żeby faktury zliczyć.
Bo generalnie rzecz biorąc, nie, bo to jest takie nagminne pytanie, ale generalnie rzecz biorąc, oni zapominają o tym, że jest rok budżetowy.
Tak, bo kończymy
To nie są pieniądze na, na wiosnę i potem już nie ma zimy, nie?
zima w listopadzie,
A jak będzie zima w listopadzie, w październiku, listopadzie, grudniu na przykład, to musimy mieć zarezerwowane pieniądze, nie? To nie jest, rok budżetowy się nie skończył, nie? Czyli oczywiście mamy oszczędności na pewno związane z utrzymaniem zimy, bo ta zima naprawdę to, to była bardzo, bardzo, chyba nie pamiętam kiedy już była taka łagodna. Bo jak były, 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 były łagodne zimy, to, to przynajmniej przez piętnaście dni czasami nam właściwie załatwiło cały budżet, nie?
Tak.
Tak.
Jak były ostre zimy.
No.
Jak były ostre. No akurat na ten temat nie zwróciłem uwagi, może źle, ale, ale tak czy tak, panie starosto, nie dałoby się tego dokładnie podać, ponieważ w grudniu jeszcze, w grudniu mówię, w marcu jeszcze było sypanie.
Jacek, przygotuj taką informację do, do mnie potem, dobra? Dobra.
Ale jest to temat na sesję, na pewno takie podliczenie będzie przygotowane.
Ja przynajmniej dla, dla informacji dla, dla zarządu, nie? Żebyśmy y, po prostu powiedzieli co jak, bo ja, ja inwestycje jak są, to lubię je wydawać, jak mam pieniądze, nie? Ale jak pieniędzy nie mam, to muszę myśleć tak, żeby powiedzmy te pieniądze, które są zaoszczędzone, wydać na rzeczy, które były zaplanowane i, i powiedzmy niezrealizowane, nie? Tak bym to nazwał. Bo znając życie, to wiesz, raz a tam chodniczek gdzieś tam, nie? A tam y, taką nakładkę tylko zróbcie, nie? Bo to tam, tam pięćdziesiąt tysięcy tylko będzie kosztować, nie? No. Tam gdzie trzeba będzie, gdzie będziemy takie możliwości mieli, no to na pewno to zrobimy, ale mamy gospodarkę planową i my mniej więcej wiemy, jakie są potrzeby, powiedzmy, gdzie, co i jak, żeby powiedzmy to uzupełnić czy zrobić, nie? Tyle się, panie dyrektorze, bo jeżeli się mylę, to niech pan powie.
Tak, jak najbardziej.
<clears throat> Ja mam jeszcze pytanie do tej drogi nieszczęsnej, która mi jest znana i mieszkańcom ja jestem znany, Lichnowy, tam Chojnice, Lichnowy, Sławęcin. Czy już przetarg jest ogłoszony, czy...
No to, panie przewodniczący, tak jak mówiłem, ta droga jest w ramach schetyn, tak zwanych schetynówek, czyli Narodowego Planu Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Otwarcie ofert trzeciego kwietnia, godzina dziewiąta piętnaście. I w ramach tej inwestycji, jeżeli chodzi o tą drogę, to jest odcinek od węzła Chojnaty do skrzyżowania na Nowe Ostrowite z podziałem na, z wydzieleniem odcinka przez samą miejscowość, gdzie będzie trochę szerszy zakres przebudowy.
No, dziękuję bardzo.
Takie pytanie, czyli wszystkie schetynówki są w jednym przetargu, w tym otwarcie, nastąpi otwarcie trzeciego kwietnia.
Tak, całość schetyn...
Czy one są podzielone na poszczególne zadania osobno, czy to jest jako jedno zadanie?
Tak, wszystkie zadania inwestycyjne w ramach schetynówek na łączną kwotę siedem milionów sto dwadzieścia pięć tysięcy są ogłoszone w jednym przetargu. Przetarg został podzielony na trzy części. Część pierwsza to jest przebudowa drogi siedemnaście pięćdziesiąt G i dwadzieścia pięć dwanaście G w miejscowości Konarzyny. To, co pana radnego na pewno najbardziej interesuje. Tam jest branża drogowa i branża elektryczna dotycząca montażu sygnalizacji świetlnej na przejściu Dla pieszych przy szkole. Druga część to są poszczególne gminy i tak na terenie gminy Chojnice to jest droga, o której wspomniał pan przewodniczący, czyli Chojnice, Sławen, Lichnowy, Sławęcin. Na terenie gminy Czersk jest to ulica Długa w miejscowości Łąk oraz droga e, od drogi dwadzieścia dwa krajówki do Krzyża, również z podziałem na dwa odcinki, odcinek w obszarze zabudowanym i poza obszarem zabudowanym, a na terenie gminy Brusy jest to droga do Asmusa Laski od skrzyżowania z drogą wojewódzką dwieście trzydzieści sześć. Tam jest odcinek sześć kilometrów siedemset. Natomiast część trzecia to jest miasto w Chojnice i w tą część trzecią wchodzi przebudowa ulicy Młodzieżowej, Ogrodowej, Mickiewicza.
Z tym, że jeżeli będą koszty wyższe, to będziemy unieważniać. Zobaczymy zresztą ile wyższe.
Bo jeszcze i taka sprawa, nie wiem, jak z doświadczenia wynika chyba na dyrektora, bo przetargi ogłaszane pod koniec roku na rok następny raczej są tańsze w wykonawstwie niż te ogłaszane teraz no, w pierwszym kwartale, a już najgorzej to w drugim czy no, w trzecim raczej się nie ogłasza, ale też mogą być, <clears throat> ponieważ te firmy mają już portfele niekiedy zajęte. Czy to opóźnienie nie, nie wpłynie właśnie na, na wysokość tych kwot przetargowych?
Są różne teorie. Jedna z teorii mówi, że najlepiej to ogłaszać w styczniu, bo jest ten głód robót i firmy będą chętne, będą liczyły koszty tak, żeby złapać kontrakt. Jest teoria, który mówi, która mówi, że najlepiej to ogłaszać przetargi w listopadzie, bo wtedy już firma rok przeżyła, na następny rok powoli sobie zbiera, przygotowuje się, ma pewne zatrudnienie w przypadku łagodnej zimy dla swoich ludzi. Teorie są różne i można dywagować, pewnie z parę doktoratów dałoby się na ten temat napisać, ale ja mogę stwierdzić jedno, że po zainteresowaniu tym przetargiem jestem pewien, że nie wpłynie to przesunięcie terminowe na ceny.
Wygląda na to, że na dzień dzisiejszy na rynku budownictwa drogowego jest naprawdę głód i firmy szukają pracy. Nie ma firmy, która by miała zapełniony portfel. Jest to początek przetargów. Nie ma co ukrywać, trochę też wybory z ubiegłego roku nadszarpnęły co niektóre budżety i zainteresowanie jest takie, że podejrzewam, że jak już to na plus, ponieważ co niektóre firmy już pewne przetargi przegrały, na które liczyły, więc jakąś tam deską ratunku może być nasz przetarg. No jest to dosyć zawiła sytuacja i, i myślę, że przesunięcie nie spowoduje podniesienia kosztów.
Na pewno w połowie roku, gdybyśmy organizowali ten, to by było może trochę gorzej, nie?
To to już jest...
Bo wtedy <clears throat> czasami jest tak, że zgłoszą się firmy,
Terminowo.
Tak, za, zaporowe.
ale już ceny nie idą, tylko mówią, aha, uda się, to uda, nie, to nie.
Dokładnie. A załapie się na ten kontrakt, będzie bardzo dobrze.
To jest znowu.
Nie załapie się, mam robotę.
Dobrze, to dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania do dyrektora?
Nie no, te zimowe szkody są chyba minimalne w tym roku.
Zdecydowanie mniejsze niż w latach poprzednich.
To dziękuję bardzo dyrektorowi.